Oryginalne koszulki angielskich klubów wraz z oficjalnymi nadrukami znajdziecie w sklepie naszego partnera Pod Stadionem. Wszelkie szczegóły na stronie internetowej w w w kropka podstadionem kropka p l. Serdecznie polecamy.
Ciekawa to była kolejka, bo nie zapunktowali Salah, Kane, Son czy Bruno, któremu opaskę powierzyło aż rekordowe dwa miliony siedemset tysięcy menedżerów. Natomiast lokalnymi bohaterami zostali Saka, Gündogan i Souček, którzy łącznie sięgnęli po czterdzieści dwa punkty. Pokazuje to więc, że ta kolejka nie mogła być dobra dla ogółu. A jest ze mną oczywiście Emilian Cichoń.
Cześć wszystkim.
I już dwudziesty pierwszy odcinek Hot or Not zaczniemy od omówienia drużyny, która nas nie zawiodła w kolejce numer dwadzieścia, no może poza Fodenem, czyli Manchesteru City.
No właśnie, Foden został zmieniony jeszcze przed sześćdziesiątą minutą i posiadaczy może boleć fakt, że w pierwszej połowie miał świetną okazję na strzelenie na jeden do zera, jednocześnie jednakże sam Johnston dobrze interweniował, sparował piłkę na słupek. No ale jest spora szansa na to, że właśnie z Sheffield dalej znów zagra, ponieważ dostał przed, przedwczesnego resta.
Tak, tym posiadacze Fodena mogą się podbudowywać. Właśnie tutaj pozdrawiam Wojtka Jurgielewicza, naszego byłego ko- kolegę z redakcji, który po przesłuchaniu ostatniego Hot or Not właśnie zdecydował się na Fodena. Także możesz liczyć, że odkuje się Anglik. No i jeszcze a propos Manchester City, no to musimy powiedzieć, że e, oni teraz mają szansę na sporą serię podwójnych kolejek, ponieważ w kolejce numer dwadzieścia cztery, w kolejce numer dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem mają oni prawdopodobieństwo właśnie wystąpienia podwójnej kolejki, także posiadanie tych trzech zawodników City na pewno jest dobrym wyborem, szczególnie właśnie patrząc na formę, szczególnie defensywy, no, która no zamiata wszystko. Duet Diaz-Stones w dwunastu meczach, kiedy zagrali razem w tym sezonie, stracił tylko jednego gola i to był ten gol Hudsona Odoi, który Hudsona Odoja, który, którego strzelił w ostatniej akcji meczu z Chelsea, także no ten duet jest niesamowity.
Jednocześnie przy środkowych obrońcach City należy wspomnieć, że wrócił już Aymeric Laporte i z West Bromem zaliczył kilkanaście minut, ale kilkadziesiąt, bo to była zmiana przed sześćdziesiątą minutą. I korzystając z faktu, że wspomniałeś o tej podwójnej kolejce City, warto wspomnieć, że no oprócz City będą jeszcze mieli double game week ich rywale, czyli, prawdopodobnie, czyli Everton lub Southampton, w zależności czy zmierzą się z nimi w dwudziestej czwartej, szóstej lub siódmej kolejce.
No tak, temat podwójnych kolejek na pewno będziemy monitorować i w kolejnych odcinkach będziemy dawać znać. A teraz przejdziemy do Chelsea, yy, które, która została przejęta przez Thomasa Tuchela i to może mieć pozytywny skutek, jeśli chodzi o, fan-, o nasze składy Fantasy Premier League, ponieważ Niemiec preferuje piłkę ofensywną, no jednak z drugiej strony musimy pamiętać, że być może dojdzie do większych rotacji niż za Lamparda.
Tak, i to może być częste zjawisko, bo Niemiec jest elastyczny w doborze formacji. W swoich poprzednich klubach lubił, lubił grać zarówno cztery trzy trzy, cztery dwa trzy jeden czy wahadłami i trójką z tyłu. Nawet tak zagrał bodajże z Wolverhampton. Nie jestem pewien, ponieważ zdecydowałem się obejrzeć w tym czasie mecz Burnley z Aston Villą i nie żałuję.
Ale ty, Łukasz, oglądałeś, więc możesz powiedzieć, czy Callum Hudson-Odoi to jest opcja na, wa- na wahadełku Chelsea.
W sumie ciężko stwierdzić, bo sam Tuchel powiedział, że pierwszy skład, który wystawił właśnie na mecz z Wilkami, jest pewnie najbardziej niesprawiedliwą drużyną, która będzie za jego kadencji, ponieważ on miał tylko ten jeden trening, żeby zobaczyć, kto, kto prezentuje najlepszą dyspozycję. I Niemiec postawił na najbardziej doświadczonych graczy i tych, na których, których już wcześniej kojarzył, znał. No dlatego no nie, na pewno nie możemy wyciągać żadnych pochopnych wniosków, jeśli chodzi o Chelsea. Werner spędził całe spotkanie na ławce, a powiem wam tak, że patrząc na sytuację z Vardym, że tam zbytnio nie było jakiejś świetnej opcji, kim zastąpić Anglika, no to ja kupiłem Wernera, tak. Nie wiem, gdybym pewnie nie miał Twittera, to bym nigdy w życiu na to nie wpadł, a tam kilka osób jakby rozmawiało o tym i wpadłem na ten głupi pomysł. No a wam polecam, żeby jednak czekać, czekać, monitorować sytuację, kto będzie grał, jak będzie grał, bo Chelsea na pewno będzie ciekawą drużyną po zmianie trenera, bo tak jak powiedziałem, Tuchel preferuje ofensywny styl i będzie padać dużo goli, no tylko musimy poczekać, kto będzie te gole strzelał, czy to będzie Pulisic, czy Ziyech, czy Abraham. Także na razie polecam wam oczekiwać na sytuację. A co do Hudsona Odoi, no to on może być jednym właśnie z wygranych tego przyjścia Tuchela. I patrząc na to, że on kosztuje tylko pięć siedem, a będzie grał na skrzydle albo na wahadle, to w przyszłości może być na pewno opcją.
Sporym wygranym zmiany trenera może być też Antonio Rudiger, który był na wylocie z Chelsea. Jeszcze u Lamparda pod koniec jego kadencji zaczął grać. I warto wspomnieć, że Tuchel chciał właśnie Rudigera w P S G, jak jeszcze był trenerem Paryżan. Więc wydaje się, że Rudiger może mieć w miarę pewny skład. Tym bardziej, że w ostatnich pięciu meczach zagrał cztery razy, no tak jak wspomniałem, jeszcze u Lamparda. I może kusić cena, ponieważ przez to, że nie gra praktycznie cały sezon dotychczas, spadł aż do cztery i pół. A Chelsea gra teraz z Burnley, Tottenhamem, Sheffield i Newcastle, z czego trzy z czterech tych meczów zapowiadają się na potencjalne C S-y.
No tak, czyli znowu dochodzimy do wniosku, że najlepiej poczekać, bo kto wie, czy nagle Zuma nie wyskoczy. No tak jak powiedziałem, Tuchel jeszcze nie wybrał swojej krystalicznej pierwszej jedenastki, także musimy poczekać w mecz Burnley, pewnie coś nam więcej powie. A skoro już mówiłem o czekaniu, to może przejdziemy do graczy, przy których nasza cierpliwość może jest zbyt duża, ponieważ czekamy zbyt długo z wydaleniem ich z naszych składów, a być może po prostu damy im jeszcze szansę, bo przejdziemy do graczy, którzy ostatnio nie punktują, a mimo to są w naszych składach. No i może zaczniemy od Patryka Bamforda, który, który ostatnią dwucyfrówkę zdobył w kolejce numer sześć, a w kolejce numer piętnaście i w kolejce numer szesnaście zdobył po osiem punktów, a później nie punktował. No i co byś powiedział o nim?
No, co tu dużo mówić, był ostatnia dwucyfrówka w Game Weeku szóstym, Był to bodajże ten hat-trick z Aston Villą. W ostatnich dwóch meczach oddał jeden strzał, z czego jeszcze dostał wędkę w ostatnim meczu, jeszcze przed, przed sześćdziesiątą minutą. No, no nie wygląda to najlepiej, patrząc na to, że on już zdrożał do dosyć wysokiej ceny i raczej nie chcielibyśmy zacząć tracić to, co nad nim zarobiliśmy przez te poprzednie kolejki.
No tak, tym bardziej, że w podobnej półce cenowej wykrystalizowała nam się inna opcja, ponieważ Antonio w ostatnich dwóch meczach oddał dziewięć strzałów, wykreował dwie okazje i zdobył aż czternaście punktów, a w tym poprzednim meczu nie dość, że zdobył asystę, to jeszcze miał dwa słupki, czyli miał, był dwa razy blisko zdobycia gola. No a dla porównania Bamford, on w tych ostatnich dwóch meczach zdobył tylko trzy punkty, oddał jeden strzał, wprawdzie mógł mieć asystę, ale V A R anulował gola. No jednak porównując na przykład też kalendarze, bo Bamford w kolejnych czterech meczach ma Leicester, Everton, Crystal Palace i Arsenal, a Antonio Liverpool, Aston Villa, Fulham, Sheffield. No to wydaje mi się, że ta wymianka e, Bamforda na Antonio wydaje się całkiem niezła.
Poza tym nie powinniśmy się martwić tym meczem Liverpoolu, ponieważ jeżeli spojrzymy na ostatnie cztery mecze, to West Ham jest trzecią najlepiej kreującą drużyną w lidze. Ma expected goals na poziomie prawie identycznym co Arsenal i niewiele gorszym od Manchesteru City, więc no wydaje mi się, że patrząc na formę obrony Liverpoolu, no wciąż są szanse na jakieś punkty Michaila.
No tak, Liverpool przeciwko drużynie Mourinho zagrał naprawdę dobre spotkanie. Druga strona medalu jest jednak taka, że no po prostu Spurs pomogli sporo przy tych bramkach. No ale jednak zostawiamy już ten temat i przechodzimy do Bruno Fernandesza, czyli kolejnego gracza, który ostatnio, no nie możemy powiedzieć, że obniżył loty, no po prostu nie punktuje w Fantasy Premier League, ponieważ w czterech ostatnich kolejkach miał tylko dwanaście punktów. No i Emilian, sprzedać go czy nie? No chyba nie.
No wystarczy spojrzeć na ostatnie dwie serie blankowe Bruno w tym sezonie. Kolejka szósta i siódma to było odpowiednio dwa i trzy punkty. Co, co przyszło następnie? siedemnaście, jedenaście i dziesięć punktów. Sześć kolejek później, G W dwanaście i trzynaście, również trzy i dwa punkty. A następnie seria siedemnaście, dwanaście, sześć i dziesięć punktów, więc zważywszy na to, że Arsenal, że Manchester United będzie grał z Arsenalem na wyjeździe, a Bruno lepiej punktuje na wyjazdach, no może podtrzymać tę tradycję i znów siedemnaście punktów uzbierać na kanonierach Mikela Artety.
No tak, można powiedzieć, że Bruno ładuje baterię teraz i to jest ta cisza przed burzą. A nie wiem, czy to samo możemy powiedzieć o Rashfordzie, no bo on ostatnio grał na dziewiątce, a mimo to, no to jego statystyki są naprawdę straszne.
Mogę się ponownie wypowiedzieć, bo mam i Bruno i Rashforda i o ile Bruno będę trzymał dalej, to Rashforda no niekoniecznie. No co prawda z Sheffield zagra praktycznie na dziewiątce, patrząc na heatmapy i średnią pozycję, no ale był mało widoczny i w ostatnich czterech meczach, wliczając, wliczając w to trzy minuty z Fulham, więc no to, trochę to naciągnie statystykę. Niemniej Rashford tych trzech i kawałku meczu oddał tylko trzy strzały i zaliczył jedno kluczowe podanie. I jedyne jego punkty to była ta fartowna asysta w meczu z Burnley, gdzie po prostu wrzucił piłkę do Pogba i on załatwił resztę, więc Jeśli wierzycie, to bym go trzymał dalej, zwłaszcza że tak jak wspominałem, jest wyjazd na Arsenal, a Manchester United lepiej czuje się na wyjazdach. No ale ja osobiście no, zaczynam wątpić w trzymanie Rashforda.
No tak, tym bardziej, że zbytnio nie ma kim go zastąpić. Jest naprawdę wyjątkowo posłucha w tym momencie. No chyba że postawimy na tą e, zgraję gagatków za pięć milionów, czyli Gündogana e, czy właśnie Součka. No i przejdziemy dalej i kolejny jest gość, który jeszcze bardziej sobie nagrabił ostatnio, bo nie zapunktował w ostatnich aż sześciu kolejkach, czyli Mo Salah. No teraz z Tottenhamem trafił do siatki, no ale niestety gola nie uznano.
No można powiedzieć, że ten gracz fantasy, o którym mówiliśmy w zeszłym odcinku, który wykupił klątwę u jakiegoś zambijskiego szamana, może jakoś przedłużył abonament u niego, ponieważ no Salah ponownie zblankował. Niemniej strzelił gola, co prawda po anulowany po warze, ale no jest bliżej tych punktów niż dalej. Ter- ale teraz też mierzą się z solidnym West Hamem, więc no ja bym go osobiście trzymał, jeśli bym go miał, ale no nie wiem, czy warto go już na tą kolejkę sprowadzać, jeśli, jeśli na przykład myślicie o zastępstwie dla tego Rashforda.
No takie mam podobne zdanie, tym bardziej, że rozważałem, by Sterlinga wymienić właśnie na Salaha, no ale jednak po tych jedenastu oczkach Anglika, no ta myśl już lekko się odsunęła, odsunęła z mojej głowy. A skoro mówiliśmy o Salahu, no to może porozmawiamy też o jego ostatnich rywalach, czyli o Sonie i Kane'ie. No i tutaj ten problem jest znowu no, spory, ponieważ to są kolejni gracze premium, którzy ostatnio średnio punktują. Dodatkowo Kane zszedł z kontuzją i jak już zostało powiedziane między innymi przez Mourinho, on wypadnie na kilka tygodni, no nie wiadomo na ile, no jednak jest to uraz, który go wyrzuci na kilka kolejek, więc z naszych składów i tak musi odejść, no i to jest chyba w tym momencie główny problem posiadaczy właśnie Anglika w, wśród menedżerów Fantasy Premier League.
No tutaj no nie ma co się rozwodzić przy Kane'ie, po prostu czekamy na już oficjalne informacje, na ile wypada Anglik i szukamy jego alternatyw. Może, możemy to nazwać lekkim szczęściem, że już omawialiśmy opcję premium w zeszłym odcinku, korzystając z urazu Jamie'ego Vardy'ego, no ale te opcje premium się na ataku coraz bardziej kurczą. No ale tak jak wspomniałem, już omawialiśmy te opcje za, za Vardy'ego, no to możemy analogicznie te same polecić przy Kane'ie. A co do Sona, czy bym go trzymał? No osobiście bym go trzymał mimo wszystko, ponieważ znów miał parę setek, strzelił bramkę właśnie po asyście Kane'a, ale została mu anulowana po minimalnym spalonym. No a w następnej kolejce grał z Brighton and Hove Albion, co jest dosyć dobrą okazją na opaskę. No tylko nie wiadomo, czy bez Kane'a Son będzie tak dobrze śmigał jak dotychczas.
No tak, w tym momencie sporym problemem menedżerów Fantasy Premier League jest na pewno obsadzenie linii napadu. No i być może, tak jak na początku mówiłem, że fajną wymianą jest yy, kupienie Antonio za Bamforda, no to teraz może okazać się, że ten Antonio jednak wleci za Kane'a.
No bo naprawdę nie ma opcji. No, ja czekam szczerze powiedziawszy na przełamanie Ingsa, że on się wstrzeli, a jak już się wstrzeli i nie będzie miał tej kontuzji, no to będzie świetna opcja. No i też takim napastnikiem, który ostatnio niby daje punkty, ale nie są to jakieś wielkie wyniki, ponieważ w ostatnich dwóch meczach zdobył po sześć oczek, no ale przy tym namarnował trochę sytuacji, jest Ollie Watkins. No i tutaj, czy go trzymać, czy nie, no myślę, że przy tym właśnie, jakie mamy problemy w napadzie, no to mimo wszystko trzymać, ale czy kupić, to już jest inna bajka.
No, Ollie Watkins to jest typowo napastnik dla ludzi z mocną psychiką. Może i strzelił gola z Burnley, ale miał też parę setek, w tym jedno sam na sam z Nickiem Pope'em i strzelił prosto w angielskiego bramkarza, więc no nie, nie wiem, czy jestem gotowy, żeby oglądać jego poczynania na boiskach Premier League, zwłaszcza patrząc na jego historię dotychczasowych spotkań, gdzie albo był nieskuteczny jak w, właśnie w takiej sytuacji, albo po prostu V A R mu anulował każdą bramkę po minimalnym spalonym. No ale dalej bym go trzymał, zwłaszcza przez to, że nadal Aston Villa ma bodajże dwa albo trzy mecze zaległe, więc w końcu będą musieli grać te podwójne kolejki. No ale jako osoba, która go nie posiada, no nie polecam go kupować. Przynajmniej dopóki właśnie nie dowiemy się, kiedy Aston Villa będzie miała zaległe spotkania. Korzystając z faktu, że mówimy o napastnikach w cen-, półce cenowej sześć siedem milionów, warto jeszcze wspomnieć o innym angielskim napastniku, który może zalegać w naszych składach, zwłaszcza po blankowej kolejce. Jest to oczywiście Callum Wilson i tutaj nie ma co się rozwodzić. Po prostu Newcastle jest tragiczny, Wilson jest tragiczny i no, szukamy dla niego zastępstwa w trybie natychmiastowym.
No a tak jak już wspomniałem, o to zastępstwo jest naprawdę trudno. Ten Antonio będzie musiał chyba się tam rozdwoić albo i nawet rozstroić.
No właśnie, powiem Ci, że to jest wielki ból, że nie można wyjść siódemką pomocników, jakichś budżetowych typu właśnie Saka, Gündogan, Souček i mieć tylko Antonio w ataku. Ale może się wyklaruje w tej najbliższej kolejce nowa opcja, ponieważ tak jak wspominaliśmy, Kane wypadł. No i dużo na to wskazuje, że powinien Vini-, Carlos Vinicius za sześć i dziewięć go zastąpić, chociaż no dzisiaj właśnie też z-, zastąpić Kane'a powinien Vinicius, a Jose Mourinho wpuścił Erika Lamelę, więc nie wiadomo, czy Brazylijczyk pewnie ma pewny skład w obliczu kontuzji Harry'ego Kane'a.
No tak, pewnie też trzeba poczekać, trochę poobserwować, a tak jak już powiedziałeś, że szkoda, że nie można grać siedmioma pomocnikami, no to ja mogę dodać, że szkoda nie można grać czterema czy pięcioma zawodnikami Manchesteru City, no bo przy bieżącej dyspozycji no przydałoby się kilka dodatkowych slotów, no szczególnie ten Gündogan, bo ja ostatnio jednak wziąłem tego Sterlinga, no i teraz Gündo by się chyba przydał.
No i oczywiście pięciu obrońców, w sensie czterech plus bramkarz najlepiej.
O, perfekcyjny skład, no można powiedzieć, że idealny skład nie istnieje, a tu proszę. No a skoro już jesteśmy przy tym idealnym składzie, przy idealnej drużynie, no to może znalazłoby tam się miejsce dla jakiegoś gracza Arsenalu, no bo Bukayo Saka w ostatnich sześciu meczach zdobył aż pięćdziesiąt dwa punkty, I tego jedynego blanka zaliczył w kolejce numer osiemnaście, w pustej kolejce numer osiemnaście, gdy akurat duża część z nas odpaliła free hita i dała go do składu, a on wtedy akurat nie odpłacił. No niemniej Saka w ostatnich czterech meczach oddał dwanaście strzałów, wykreował osiem okazji. No i to jest świetna opcja. No, możemy też dodać, że do drużyny dołączył Odegaard. No i on kosztuje tylko sześć zero, no nie wiem, tylko albo aż, też w sumie nie wiem, czy się zdecydować, no chyba bardziej tylko. No chociaż on jakichś wielkich statystyk nie kręcił.
No tak, znaczy nie oglądałem Ligi Hiszpańskiej, więc nie mogę się, nie mogę być ekspertem w tym temacie, ale patrząc na same statystyki, to Odegaard to jest taki bardziej typ zawodnika, który ma kreować dla kolegów, ale nie robić liczb. Może taki to jest norweski Piotrek Zieliński. No ale tak jak wspominałem, no według statystyk zazwyczaj jakieś, zazwyczaj jakieś dwa trzy strzały na mecz, dwa trzy kluczowe podania. W Realu Sociedad, gdzie był jedną z gwiazd ligi, tylko cztery bramki, sześć asyst na przestrzeni trzydziestu jeden meczów, więc no na razie do obserwacji, ale cena może być kusząca.
No ja nie będę się o Norwegu wypowiadał, bo nie chcę się po prostu zbłaźnić. Nie oglądałem go w akcji no, i no nie, nie chcę tutaj ferować wyroków. No jedyne co mogę powiedzieć, że on może ograniczyć skład Emila Smith-Rowe'a, a to była ta opcja za cztery i pół miliona idealna do naszych składów. No ale co, no musimy monitorować sytuację. No i na tym zakończymy tą podstawową część dzisiejszego Hot or Not i przejdziemy do pytań, które możecie zadawać pod postem specjalnym na grupie Futbol w Anglii. No i pierwsze pytanie brzmi tak. Pereira z West Bromwich Albion na kapitana. To szaleństwo?
No zważywszy na to, że Matheus Pereira ma lepsze statystyki w ostatnich meczach od Marcusa Rashforda, no to w sumie, w sumie czemu nie, ale no warto wspomnieć, że forma Pereiry trochę zależy od Kamila Grosickiego, bo wystarczy wspomnieć, wystarczy powiedzieć, że w ostatnich czterech meczach tylko w dwóch Pereira miał jakiekolwiek strzały i w tych dwóch, kiedy oddawał strzały, spunktował też, miał bramki. No i w tych meczach właśnie grał Kamil Grosicki, a z Manchesterem City i Arsenalem Kamila nie było na boisku i nie było ani strzałów, ani asyst. Więc póki Big Sam nie będzie stawiał na Grosickiego, to nie wiem, czy Pereira jest taką super opcją.
No tak, ale jak już wrac- wracając lekko na ziemię, no to musimy powiedzieć, że tak się w sumie zastanawia- zastanawialiśmy się nad tym, czy w kolejnych meczach nie postawić na bardziej niszowe opcje na, kap- na kapitanie, ponieważ no te lepsze ostatnio punktują trochę gorzej. No i kto wie, czy ten Matheus Pereira nie będzie jakimś świetnym wyborem. No szaleństwo jest to na pewno, ale czy w tym szaleństwie nie może być czegoś dobrego, no to ja nie wiem. No z drugiej strony może musimy powiedzieć, że Fulham w ostatnich trzech na cztery mecze w Premier League, gdy nie grali z drużynami Big Six, zachowywali czyste konta, więc no druga strona modelu może być zupełnie inna. No ale niemniej, no jest jakaś szansa, że tutaj ten Pereira da punkty.
No i oczywiście warto wspomnieć, że West Brom będzie u siebie podejmował Fulham w następnej kolejce, a warto wspomnieć, że, Big, że West Brom Big Sam u siebie zagrał cztery mecze, w żadnym z nich nie strzelił bramki i stracił siedemnaście, więc no nie wiem, czy to jest ten moment przełamania dla Matiego Pereiry.
No tak, czyli są klasycznie dwie strony medalu.
Kolejnym pytaniem jest, co sądzicie o wymianie Rashforda na Sterlinga?
No osobiście według mnie to jest dobra decyzja, bo teraz mamy opaskę na, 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 na najbliższą kolejkę. No, a patrząc na to, że Bruno gra z Arsenalem, Salah gra z, z West Hamem, a Son gra z Brighton i nie wiadomo jak będzie wyglądał bez Kane'a, to, to jest, wydaje się, dosyć bezpieczna opaska. Zwłaszcza że Sterling już w ostatnich pięciu meczach dwa razy usiadł na ławce, więc jest wypoczęty i raczej Pep go tak szybko nie zrotuje.
No tak, ja też jestem zdania, że ta wymiana może mieć jakiś sens, no tym bardziej, że tak jak powiedziałeś, no Matheus Pereira ostatnio oddaje więcej strzałów niż Rashford, no i on mimo tego, że gra na dziewiątce, no nie robi po prostu tych liczb. Ale skoro już byliśmy przy drużynie Manchester United, no to kolejnym pytaniem jest, czy na lewej stronie obrony Manchester United dojdzie do stabilizacji? Co za tym idzie, czy Alex Telles dzięki swojej asyście wywalczył pierwszy skład na kilka następnych kolejek? No ja myślę, że, że no nie, no, że Luke Shaw ogólnie jest tam dużo wyżej w hierarchii, no i Alex Telles raczej będzie po prostu rotował i na pewno bym go nie wybierał do składu.
No, myślę to samo, plus wydaje mi się, że decyzja czy Shaw, czy Telles to jest, czy Telles to jest decyzja taktyczna głównie, już nieraz w tym sezonie, bodajże dwa lub trzy razy, po prostu jeden drugiego zmieniał w przerwie, bo po prostu Ole Gunnar Solskjaer miał inny pomysł na grę i po prostu to może zależy od rywala, który będzie wychodził, a który nie. No ale nadal wydaje mi się, że Shaw jest jedynką, jeśli chodzi o lewą obronę, bo po prostu wygląda dobrze.
O, i już wcześniej wspomniany Wojtek Jurgielewicz pyta, ostatnio planując kupić Gündogana po przesłuchaniu waszego podcastu wjechał player Foden. Macie dla mnie jakiś plan na, na odkupienie swoich win?
No to skoro nasze typ, typy takie bezpieczne, logiczne typu właśnie ten Foden nie wchodzą, no to może poszukamy czegoś od czapy. No co drogi Wojtku sądzisz o takim Nealu Maupay jako alternatywa dla takiego Antonio, którego polecaliśmy i pewnie teraz zblankuje.
Ale z tym Nealem Maupay to żartujesz, nie?
No powiem ci, że ja mam takiego nosa do tych nietypowych pików. Wystarczy wspomnieć, że w Gameweeku czternastym postawiłem na Chrisa Wooda i co prawda po sześciu kolejkach, ale w końcu odda, więc może ten Neal Maupay będzie prędszy.
Dobra, Wojtek, nie słuchaj tego, zostaw tego, zostaw tego Fodena. Być może dalej będzie punktował, no bo jednak on wygląda naprawdę dobrze, a ten Gündogan naprawdę jest zastanawiający.
No i zanotował przedwczesnego resta, więc powinien ponownie zagrać. Przynajmniej mamy taką nadzieję.
Tak, no i tym ewidentnie możesz się podbudowywać. No ale mamy kolejne pytanie i tutaj ono brzmi: grać wildcard, jeśli dla mojego składu nie ma już żadnej nadziei?
No pytanie, jak wygląda skład, a tego, tego nie, pod, nie podesłałeś nam, więc niestety nie doradzimy. No ale jeżeli czuję, że to jest już pora na wildcard, to może to jest pora, żeby go właśnie kliknąć.
A ja ci powiem, że zawsze jest nadzieja i być może teraz akurat twój skład zapunktuje. No i jeszcze rzutem na taśmę zmieścił się kolega Sebastian.
Z pytaniem Werner, Pulisic, Mount, Hudson-Odoi, co myślicie? No, tak jak powiedzieliśmy już wcześniej, tutaj po prostu trzeba czekać i no po prostu musimy dać czas Tuchelowi, żeby on po pierwsze ogarnął drużynę, a po drugie, żeby, żeby ta jedenastka się wykrystalizowała. No i powiedziałem, że Sebastian był rzutem na taśmę, no to co powiedzieć o naszym koledze Kubie Szulcu, którego no już trochę czasu z nami nie było przez tą sesję, ale właśnie napisał na konfie Barnes czy Madders?
No, wydaje mi się, że Harvey Barnes bo po prostu jest bardziej ofensywny.
Tak, no tutaj Kuba też bym postawił na Barnesa. No miło, że zapytałeś, miło, że się w końcu gdzieś tam pojawiłeś, chociaż na tyle w tym podcaście, <laughs> ale na dzisiaj to tyle. Dziękujemy wam bardzo, że dotrwaliście do tego momentu. Oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, to zachęcamy do komentowania. Jeśli będziecie mieli pytania, na, jeśli chodzi o kolejną kolejkę, to również znowu powstanie post na Futbol w Anglii. No i co? Życzymy wam jak najlepszych wyników i do usłyszenia.